Witam serdecznie. Mediana zestawów danych 2, 12, a 10, 5, 3 jest równa 7 wówczas. Po pierwsze musimy uporządkować to. Czyli byłoby tak: dwójeczka, trójeczka, piątka, dycha i dwunastka. Na razie nie wiemy, gdzie będzie A. Ale teraz tak, jeżeli średnia jest równa 7, to tutaj A by nie mogło być, bo 3 i 5 to by dało nam A musiało być między 3 a 5. Tu tego jest 5, czyli musi być w tym miejscu A. Dlaczego? Bo zobaczcie, jeżeli mamy tutaj w środku 5, mediana tego zestawu jest 5, to jak dalibyśmy tutaj, to byłby mniej niż 5. No to 5 plus 5 na 2 dałoby nam 5, dlatego po tej stronie nie musi być, musi być po tej stronie. I teraz jak mamy 5, wiemy, że A jest w zakresie 5 albo 10. Czyli będziemy 5 plus A na 2 musi dać 7. Mnożymy razy 2 obie strony. Obie. 5 plus A jest równe 14, no to A wychodzi nam 9. I to jest odpowiedź A. Można też po prostu tutaj po kolei liczby tutaj wstawiać za A i sprawdzać, czy ich mediana wyjdzie taką, jak założyliśmy, ale ten sposób tutaj jest uniwersalny. Dobra. Dziękuję za uwagę, zapraszam do poprzednich odcinków.